Dark patterns to jest um, um, zjawisko polegające na tym, że część podmiotów cyfrowych, przede wszystkim kojarzymy to ze sklepami internetowymi, ale nie tylko, wykorzystuje, tworzy specjalnie w ten sposób interfejsy, żeby wykorzystywać pewne schematy myślowe konsumentów, tak żeby oni pomimo tego, że intuicyjnie by na przykład nie zdecydowali się na pewien zakup albo na subskrypcję na przykład jakiejś usługi, robią to. Czyli jest to pewna forma manipulacji, jest pewien katalog pewnych właśnie tego typu praktyk, więc można oczywiście w pewien sposób zidentyfikować, że to jest tego typu praktyka. Natomiast dotychczas nie było to bardzo ściśle regulowane, to znaczy było to traktowane jako pewna zła praktyka, niemniej jednak nie dawało dużego pola konsumentowi w zakresie na przykład obrony swoich praw. Trzeba też powiedzieć, że rynek cyfrowy w Polsce, a szczególnie media cyfrowe, świetnie potrafią się samoregulować. I w wielu zakresach my mamy już mechanizmy, które standaryzują dobre praktyki na rynku. Ale w ostatnim czasie pojawiło się szereg nowych graczy spoza regulacji europejskiej, którzy są z innych kontynentów i przynieśli nie tylko standardy, które są osadzone w innej kulturze w ogóle komunikacji z konsumentem, ale także w innym systemie regulacyjnym. I z tego względu mamy w ostatnim czasie szczególnie dużo tego typu praktyk, gdzie konsument no, gubi się między tymi różnymi platformami, usługami, nie wiedząc tak naprawdę, gdzie jest ta granica chociażby jego praw i możliwości dochodzenia swoich praw. Zbliża się nowelizacja ustawy o świadczeniu usług drogą elektronicznych, elektroniczną i tam też między innymi są zapisy, które nakładają kary na podmioty, które tworzą w ten sposób interfejsy, aby manipulować konsumentami nadmiernie. Więc spodziewamy się pewnych regulacji, które uzupełnią ten mechanizm, natomiast prawo bez systemu skutecznego stosowania go nie będzie, prawda, osiągał swojego celu. Bo trzeba powiedzieć, że na rynku mamy bardzo wiele podmiotów. Część to są świetnie funkcjonujące polskie albo europejskie podmioty, które często dbają o standardy swoich prowadzenia praktyk i dobrych praktyk na wyższym poziomie nawet niż prawo od tego od nich wymaga. Więc mamy część podmiotów, które dbają o interes konsumenta, bo rozumieją, że tak naprawdę żyją w symbiozie z tym konsumentem. Natomiast mamy też szereg innych podmiotów, które mają zupełnie inny punkt widzenia i niestety one nie są regulowane przez europejskie prawo. Więc tu kluczowe jest to, żeby standardy, które są wprowadzane przez nowe regulacje, dotyczyły wszystkich podmiotów, które świadczą analogiczne usługi do polskiego konsumenta.